Ty nie musisz dźwigać cudzych oczekiwań. Czasem najbardziej nas boli to, co mówi świat, to, co mówią inni, to, co mówią znajomi, najbliżsi, to, co słyszysz w domu. Te pytania, presja, oczekiwania, jakby inni wiedzieli lepiej, co ty masz zrobić ze swoim życiem. Ale prawda jest taka, ty nie musisz się tłumaczyć, nie musisz nic nikomu udowadniać, nie musisz dźwigać cudzych lęków. To, co czują inni, to są ich emocje, nie twoja odpowiedzialność. Ty masz prawo iść swoją drogą, w swoim własnym tempie, tak jak czujesz. Twoje życie to nie jest projekt innych. To jest twoja podróż, to jest twoje serce, to są twoje świadome decyzje. A kiedy wracasz do siebie, kiedy wybierasz spokój zamiast presji, świat zaczyna układać się pod twoje kroki. I pamiętaj, ty masz prawo żyć tak, jak czujesz. I ty masz prawo powiedzieć: wystarczy, ja wybieram teraz siebie.